Dział obsługi klienta w ISCAR Poland to prawdziwe centrum informacyjne naszej firmy. Jako pierwsza linia kontaktu jesteśmy odpowiedzialni za szeroki wachlarz zadań, które wspierają zarówno naszych klientów, jak i wewnętrzne działania firmy. Nasza praca jest kluczowa dla zapewnienia sprawnej realizacji zamówień oraz utrzymania wysokiego poziomu satysfakcji klientów. Na co dzień wspieramy naszych klientów i sprzedawców, dbając o to, by wszystkie zamówienia były zrealizowane zgodnie z oczekiwaniami. Ale to nie wszystko, co robimy, bo również opracowujemy zapytania ofertowe, monitorujemy terminy dostaw, aby mieć pewność, że narzędzia docierają do klientów na czas, zgodnie z uzgodnionymi terminami, sprawdzamy dostępność towaru na magazynach, współpracujemy z dostawcami, co pozwala na sprawne zarządzanie łańcuchem dostaw i zapewnienie ciągłości zaopatrzenia. Dbamy o to, aby wszystkie ceny były aktualne i zgodne z polityką firmy, co jest kluczowe dla przejrzystości i zaufania naszych klientów. Na prośbę klientów i działu sprzedaży opracowujemy szczegółowe raporty, które dostarczają cennych danych do podejmowania decyzji biznesowych. Pośredniczymy w procesie reklamacyjnym, zapewniając szybkie i efektywne rozwiązania wszystkich problemów, które mogą się pojawić. Dbamy o to, aby wszystkie dane w naszej bazie klientów były aktualne i poprawne. To obejmuje informacje takie jak miejsce dostawy, terminy płatności i uzgodnione ceny, co jest kluczowe dla prawidłowego wystawiania dokumentów i realizacji zamówień. Jesteśmy odpowiedzialni za zarządzanie naszą platformą NEOLOGIQ oraz obsługę platform zakupowych i przetargowych naszych klientów. Trafiają do nas różnego rodzaju zapytania, na przykład kiedy można się spodziewać dostawy, jaka jest cena danego produktu, jaki jest stan magazynu, co jest w promocji. Dlatego, aby udzielić Wam najbardziej rzetelnych odpowiedzi, współpracujemy ze wszystkimi działami: logistyką w zakresie dostaw, księgowością w zakresie płatności klientów, działem technicznym w zakresie narzędzi specjalnych i reklamacji. Wspieramy również marketing w organizacji szkoleń i seminariów dla naszych klientów.
ISCAR Customer Service. W czym możemy pomóc?